Witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj gramy z Szymonkiem. Szymon jest tym zielonym, Among Usem, z koroną i dzisiaj gramy sobie w Among Usy. Jestem takim białym, więc muszę się jeszcze troszeczkę ubrać szybko.
Siemano, kolano.
<laughs> Nie chcę tych włosów, nie chcę. Korona mi z głowy spadła.
O, czapeczka masz taką samą. Czerwony. O, myślałam, że mogę skakać. Tu, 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 tu.
O nie, nie zdążyłam się ubrać! Uwaga, kto jest?
Jeszcze nie, jak, jak my skończymy.
Nie jestem ja. O Boże, jestem z tą meduzą, bo nie zdążyłam się przebrać. Szymon! <laughs> Dobra, idę robić zadania, ja się boję tutaj ludzi. Że mnie zaatakuje.
O nie.
Melanż, melanż, melanż. Codziennie zaproszenia w D M-ach. To czy melanż to... Ej, no czemu nie mogę? Dobra. Melanż, melanż, melanż.
Co?
Codziennie zaproszenia w D M-ach.
Nie mów, że jestem inspektorem.
To czy melanż, całą tobie melanż. Nie, ej, nie możesz mi mówić, czy jesteś inspektorem, czy nie. Nie możesz mi tego mówić. Cześć. O nie! Szymon! Granatowy! Granatowy mnie zabił! Szybko idź, zgłaszaj granatowego! Proszę cię, szybko zgłaszaj granatowego! Proszę cię!
Zgłaszam.
O, i czerwonego też zabił. Tak! Dawaj!
Jaki jest granatowy?
Gra... Granatowy! E, tu jest granatowy, ten!
Dobrze, jest.
Zgłaszaj go szybko, ale to już.
Tak zgłaszam i to już.
I to ta... Poczekaj. Ta była świadkiem. I jak ona nie zgłosi na tego, na tego, to ja się chyba nie wiem, co ja zrobię.
M.
Bo ona była przy tym.
To?
E, granatowy, tak, dawaj szybko.
Jego? Jest.
O, wszyscy zagłosowali. Myślę, że ta niebieska zagłosuje na tego granatowego, bo jak nie, to ja nie wiem, co ja zrobię.
A widzowie, a pamiętacie?
A granatowy takie... Mhm, dobra.
A widzowie, a pamiętacie jak, jak ja mówiłem, że jak jaka to jest ręka? Prawa rękę jak łokciem robiłem.
Granatowy na Szymonka zagłosował. Tak, wyleciał.
Jest! No i on jest inspektorem.
Tak. Tak jest inspektorem, widzisz? Bo on mnie zabił. I teraz myślę, że to jest ta niebieska jeszcze.
Ja uciekam.
Ale nie wiem.
Gdzie jest ta niebieska?
Ja będę patrzyła cały czas. To nie, ja będę cały czas za nimi chodziła, będę patrzyła.
Ja uciekam.
Na co? Dobra, za nią chodzę.
Czekaj. O, tu jest ta niebieska, dobra. Ona coś ma.
Ej. Ej.
Zgłaszaj niebieską! Szybko zgłaszaj niebieską! Ona zabiła białe, żółtego zabiła! Szybko na niebieską! Jasna niebieska! Szybko klikaj ten guzik! Szybko! Szymon, klikaj guzik!
Nie.
Szybko, bo ona cię zaraz zabije!
Nie mogę. Coś się skrzycało.
Szymon, dawaj szybko! Dobra, idź na razie, wyjdź jeszcze raz, wyjdź z tego i teraz zrób. No czemu nie możesz? Bo już mało zostanie ludzi zaraz. Czekaj, muszę zobaczyć. O, ona jest tu, dobra. Jest daleko od ciebie. Masz szczęście, Szymonek. Poczekaj, może idź gdzieś jeszcze i zaraz tu przyjdź. Wiedziałam, że to ona jest, bo ona nie zagłosowała. No i teraz idź jeszcze raz. I kliknij ten guzik. I patrz, ona udaje, że robi zadania. Zabiła cię?
Tak. Na samym końcu.
O to. Oj, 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 nie.
Ja się ublam. Nie, ja chcę być bogatym.
Ja chcę być inspektorem teraz.
Nie, będę miał dziadziunia.
Ej, dobra, ja chcę mieć jednak koronkę.
Ej, ja,
O, ja chcę mieć... O nie, nie mogę mieć dzidziusia. O, słodziutki jest.
ej, ja też nie mogę. Tylko tą kolonę. Znaczy kolonę. A też masz bluzkę bogacy?
Nie chcę.
Ja też jakąś inną. I wiem, jaką będę miał.
A może jakiś inny kolor? Nie, inny kolor.
Czerwoń. Jestem policjantem. No kolonę czy szybko, szybko.
Nie zdążysz.
Wiedziałem.
Ej, nie możesz patrzeć na moje i nie możesz patrzeć na twoje. Bo może ja będę inspektorem.
Nie.
Dobra.
Chyba.
Kochani, jesteśmy inspektorem.
Uciekam od wszystkich ludzi.
Dobra. Widzieliście, kim ja jestem. Jestem Szymonek po prostu normalnym. Biegającym, jakby co.
Kto to?
E, jakiś czarnuch zgłosił. Ale nie wiem, bo żadnego nie zabito. To nie wiem, skąd on niby to wie.
Mm, mm.
On jest V I P-em. Nie! I już myślałam, Boże.
Myślę.
Myślałam, że na mnie zagłosujesz, ale nie, ja jestem zwykłym ludziem. Pamiętaj, Szymonek, jestem zwykłym ludziem.
Mm, mm.
Dobra, dawaj na tego.
Na V I P-a?
E, nie wiem jeszcze, ale ja chyba na różową, bo ona jest taka podejrzana, cały czas za mną chodziła.
No.
A dobra, Vipa, dawaj. Zobaczymy, bo V I P też był trochę podejrzany.
Bo chodził za mną. To V I P!
O, trzy na niego.
Ale zobaczymy.
Uwaga. Zobaczmy. On był impostorem.
O, jak ja wiedziałem! Przecież nikogo nie zabił!
Dobra, no.
No.
No i teraz jeszcze jeden został inspektor.
Kto?
Nie wiem. Musimy patrzeć, kto jest podejrzany.
Ja myślę, że no, ta co... No. Ktoś chodził cały czas za mną.
O Boże, kto to zrobił?
Ta dziewczyna.
A, no to na nią, na nią.
No ją. Na co?
Na, na tą niebieską. Ta, co zagłosowała.
Nie.
Na tą niebieską, tak.
Na tą.
Nie, bo ona jest podejrzana, bo jak ona zagłosowała i nikt nie był przy niej, to dawaj na nią.
No, bo
No bo po co ona niby miała zagłosować?
ja nią zagłosowałem.
No ja też.
Ja tego V I P-a zagłosowałem, bo on był podejrzany, chodził za mną.
No, widzisz? To dobrze.
I, i myślałem, że on mnie zabił, ale chciałem myśli, nie zagłosuj. Ale mój mózg mówił, że zagłosuj go.
Dobra.
Tak zagłosowałem go.
No dobra. Super.
To taki był podejrzany.
Uwaga. Na kogo zagłosują?
Co?
Co?
Ej.
Uwaga. Kto wy... Ej, nie pokazali kto. A, dobra.
V I P wróca?
Nie. Nie, nie chcę jakby.
Nie powróci.
Dobra.
Chodzę za tobą, Majka.
Nie, nie chodź za mną.
Czemu?
Nie, bo może ktoś będzie ze mną chodził i cię zabiją. Nie chodź za mną, Szymonek, proszę cię. Nie chodź za mną.
Bo ja muszę...
No Szymonek, idź. Nie chodź za mną, idź, idź.
Nie.
Szymonek, nie chodź za mną, no. Szymonek, proszę cię.
Jesteś podejrzana.
Szymonek, czemu na mnie? Czemu? No czemu? Nie głosuj na mnie.
Głosuję!
Proszę. Nie.
Głosuję!
Dawaj na tą niebieską, na tą niebieską, proszę cię. Nie, nie głosuj. Ja chciałam być impostorem, proszę, nie głosuj.
Tak!
Dawaj, na ciebie głosuję.
Inspektorzy. Ja na ciebie.
To jest czerwony. What?
No Szymonek, ja chciałam być zawsze impostorem.
Ja palę.
No i po co za mną chodziłeś? Tak, ja bym cię tak to zabiła.
No bo... Ja...
Ja chciałam cię zabić.
A je, ja myślałam... O!
Nie, wypadnę tak to.
Tak!
No, ale wiesz co, Szymon, jesteś świnia jak byk.
No bo... Bo jak M nie... Do...
No przestań.
Tak.
No ja chciałam być impostorem.
Ale...
Nie masz ze mną nie chodzić tym razem.
Dobrze, tym razem.
Bo ja cię zabiję tak to, jak będziesz ze mną chodził.
No jeszcze tą kolanę. Patrz, Majka. Du, du, du. Dobrze, już nie będę patrz.
Mhm.
Tak to nie, ty nie możesz podglądać.
To ty na mnie nie patrz. I nie chodź za mną.
No bo... No bo wy już wygraliście. Inspektor wygrał, inspektor wygrał.
No i co? Tego? Ego, pego? Ja muszę być teraz znowu inspektorem, bo ja chcę być.
Ja też chcę być.
Ja nie jestem.
Ja też.
Boże, jak ja wyglądam. Melanż, melanż, melanż. Codziennie zaproszenia w D M, ty tu melanż, całą dupę melanż. No jak fajnie, jak chodzę, to mam takie łapki kotka. Na nóżkach. No jakie słodkie.
Ja też mam tak, ale szybko chodzę.
Nie masz tak. Bo ja mam tylko taki strój kotkowy. Melanż, melanż, melanż. No, niebieski taki.
Kto to? Ja niego zagłosuję. Teraz na niego, bo on jest podejrzany. Jak kogoś zabije, to on tak to idzie zagłosować.
Mhm.
Tak to jest niefajnie.
Dobra, super.
Zagłosujemy na niego.
Aha.
I widzowie, a wiecie, że Maja ma Molsina. I ja mam Zenka.
Dobrze, super.
To do widzów.
To jest mój kanał. Dobra. Zagłosowałeś już?
Tak.
To będzie ostatnie.
Melanż, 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 ty zaproszenia
Musi on przegrać.
melanż.
Tak!
Tak on przegrał.
Nareszcie, ale jak nie jest inspektorem, to ja...
Zaraz zobaczymy.
Nie jest?
Nie był.
To musisz za mnie zagłosować. Nie, nie, nie. Bo nie jestem inspektorem.
Tak?
Nie jestem. Ej.
No idź.
Uciekam. Maja.
Co?
Wiem, że jesteś inspektorem.
Nie.
A czemu za mną chodzisz?
A czemu ty za mną chodzisz? Czemu ty za mną chodzisz? No czemu za mną chodzisz?
Nie. Majka, zagłosuj na niego!
Wiem, już zrobiłam.
Na niego zagłosuj.
Do brązowego.
Na brązowego. Ale się przestraszyłem.
A pokaż, czy nie jesteś impostorem? Nie byłeś.
Mm, przegrałem.
Hmm. No widzisz?
O.
Za to, że mnie na mnie zagłosowałeś. No cóż, mnie to za...
O nie, no zagłosuj.
No zagłosowałam.
Jeszcze. Jeszcze.
No weź.
Hmm.
No!
Co?
No nie, nie, nikt nie wypada tak to. No dobra. Eee, kiedy się to...
Uciekaj od tego, kto mnie zabił.
Dobrze.
Chodź za mną, Maja, chodź. Przecież już nie jestem inspektorem.
Ale ja ci nie widzę.
Chodź. Jestem tu. Tutaj. Dobrze idziesz, teraz skręt. Tutaj. Nie, idź tam. Idź tu, tu. Tu, o, ja tu włączę.
Co włączyłeś?
Um, asteroidę. Uciekaj, uciekaj, tak.
On za mną chodzi? No zobacz.
Nie. Jest brązowy tam, gdzie my byliśmy.
Aha.
Uciekaj. Nic tam nie było. Przestań za mną chodzić. Gdzie Maja jesteś?
A gdzie on jest?
Już jest zabita?
A gdzie on jest?
Jesteś, jesteś już zabita.
Gdzie jest brązowy? Powiedz mi.
Tam, gdzie już em, puchałem tam. Musiałem tam robić zadania w tych.
Nie.
Nie mów, że ty, bo jest M A.
Nie. Nie.
Też na tego brązowego.
Nie wiem.
Jest las. Cały czas musisz na niego brązowego. Czy ty jeszcze nagrywasz to?
Mhm. Tak.
Nareszcie, ale ulga.
Dobra, na brązowego. Ale czarny, zagłosuj. No aha, na mnie!
To nie ja, bo ja mam popsuty.
Wiem, ale na mnie, aha. Nie, no super.
Weź inspektorem.
No nie. Nadal są dwa. I zaraz wygrają.
Nie, już.
Wygrali już. Dobrze.
No ta różowa była pojedynczna.
Eee, to już koniec. Jeżeli film Wam się podobał, zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić żadnego filmiku. I widzimy się jutro o szesnastej.
Bye bye.
Bye!